Na pewno każdy z nas ma wspomnienia z wakacji, w których się pojawiają jakieś smaki, wspomnienia smaków, a na pewno jednym z nich jest smak gofrów, które jemy z dużą ilością bitej śmietany i owoców. Takie właśnie gofry przygotujemy dzisiaj. Będą to klasyczne gofry waniliowe i do tego zrobimy dużo bitej śmietany i mnóstwo świeżych owoców. Także zaczniemy od ucierania cukru z żółtkami. Także ucieram żółtka z cukrem. Stopniowo będę dodawał do tego roztopione masło. Zanim zacznę dosypywać mąki, wstawię do ubijania wcześniej odbite białka, żeby ubiły się nam na sztywną pianę. Proszek do pieczenia i stopniowo dodaję mąkę. Mąkę będę dodawał stopniowo na przemian z mlekiem. Taki sposób dolewania produktów zapewni nam, że nie powstaną grudki. Ciasto nabiera bardzo aksamitnej konsystencji. Trochę energii trzeba w to włożyć. Stopniowo dodajemy mąkę, mleko już do końca. Piana z białek już się nam bardzo ładnie ubiła. Ciasto już jest bardzo ładne. I też stopniowo wrabiamy pianę. Nasze ciasto już na gofry jest gotowe. Odstawiamy je na około trzydzieści minut. Ja w tym czasie przygotuję owoce w żelu. Ja dzisiaj wybrałem truskawkę, borówkę, malinę. Umyte owoce wkładamy do garnka, czekamy, aż puszczą sok i zaczną się gotować. Dodajemy cukier. Niech się gotują z cukrem. W międzyczasie namoczę żelatynę w wodzie. Od momentu zagotowania gotujemy jakąś minutkę, półtorej. Chcemy ten sok właśnie zagęścić, żeby był właśnie tym żelem. W tym celu przygotuję zawiesinę z mączki ziemniaczanej i wody.
I dokładnie tak jak gotujemy kisiel, będziemy łączyć to z naszymi owocami. Zaczyna się nam ładnie zagęszczać. Skrobię oczywiście musimy zagotować, czyli doprowadzamy do wrzenia. Już się nam bardzo ładnie zagotowało i dodajemy na sam koniec żelatynę namoczoną w wodzie, która w tej temperaturce bardzo szybko się rozpuści. Owoce w żelu mamy przygotowane. One już sobie tylko mają wystygnąć i już będą gotowe. Na rozgrzaną gofrownicę będziemy wlewać teraz ciasto. Jeżeli Państwo mają taką gofrownicę, którą trzeba przesmarować tłuszczem, żeby gofry bardzo dobrze odchodziły, to robimy to w tym momencie. Ta gofrownica nie wymaga smarowania, także wlewam ciasto. Gofry w tej gofrownicy pieką się około cztery i pół minuty. Tak delikatnie zaglądam, czy na pewno już gotowe, ale tak, już gotowe. O, sam proszę zobaczyć, jakie super. Po wyjęciu z gofrownicy one są jeszcze troszkę miękkie, ale za chwileczkę, jak będą stygły, zaczną nabierać swojej chrupkości. Proponuję bitą śmietanę, odrobinę owoców w żelu i świeże borówki, maliny, truskawki. Czy nie wygląda apetycznie? Teraz zabierzemy się za przygotowanie gofrów typu belgijskiego. Tam są bardzo popularne i tam są bardzo często wykonywane. Zaczniemy od drożdży, które rozetrzemy z cukrem. Możemy wziąć połowę cukru, ale nie musimy. I ucierając drożdże z cukrem, one za chwilę zaczną się nam rozpływać, stworzą taką płynną konsystencję. Mamy już drożdże. Bardzo ładnie się rozpuściły. I tak naprawdę będziemy łączyć już prawie wszystkie składniki, z tym, że jajka, żółtka z pozostałą ilością cukru ubijemy. I łączymy drożdże, masło i stopniowo już zaczynam dosypywać mąkę oraz podgrzane mleko. Z pozostałą mąką poczekamy na jajka. Jeszcze jako dodatek smakowy ja dodaję odrobinę rumu, ale to nie jest konieczne.
Jajka już mamy utarte. Ubite jajka w całości dodajemy do naszego ciasta i łączymy. Wsypujemy pozostałą ilość mąki i wyrabiamy dość energicznie, żeby się nam dobrze połączyły wszystkie składniki. Tak przygotowane ciasto odstawiamy na trzydzieści czterdzieści minut w ciepłe miejsce. Przykryję je oczywiście ściereczką, niech urośnie i później klasycznie pieczemy je w gofrownicy. Ciasto na nasze gofry typu belgijskiego, zobaczcie, jak pięknie wyrosło, ale pachnie. Wymieszamy nasze ciasto i teraz już możemy nakładać do gofrownicy i będziemy piec. Gofry typu belgijskiego odpiekamy w nagrzanej gofrownicy. Tego typu gofry nie będą miały takich ładnych, ostrych kantów, bo będą takie zaokrąglone na tyle, na ile ciasto drożdżowe pozwoli wyrosnąć. Czas pieczenia około czterech, maksymalnie pięciu minut i czekamy. Nasze gofry są gotowe. Ładny złoty kolor mają. Te gofry podajemy bardzo podobnie jak nasze klasyczne gofry. Odrobinkę ubitej śmietanki, naszych owoców w żelu, które przygotowaliśmy wcześniej. I do tego jak najbardziej pasują świeże owoce. Ja piekę dalej i zapraszam do wspólnej zabawy z goframi.